A więc stało się, mam bardzo dobre wiadomości. Polska złotówka umocniła się do poziomu 3,99. Proszę zobaczyć. Polska złotówka spadła, znaczy się umocniła się do dolara do 3,99. To jest bardzo, bardzo obiecujące oczywiście zobaczyć polską złotówkę poniżej 3,99 za dolara. Jest to dobre, dzięki temu mniej zapłacimy za rzeczy, które kupujemy i więcej będziemy chcieli za rzeczy, które sprzedajemy. Oczywiście to nie działa zawsze w taką stronę, bo gdy coś jest za drogie, no to wtedy trudniej to sprzedać. No ale my wtedy będziemy mogli taniej kupić z zagranicy, więc generalnie pod wieloma aspektami jest to bardzo, bardzo, bardzo dobre, bo możemy więcej kupić za nasze złotówki i nie musimy się tak tanio sprzedawać. Szanowni Państwo, dolar amerykański spadł poniżej 4 zł, 3,99. Naprawdę cieszy oko, jest to dobra wiadomość, jest to jaskółka. Ja oczywiście w zabobony nie wierzę, ale jest to bardzo miłe dla oka widzieć 3,99. Proszę zobaczyć, czy to oznacza, że polska złotówka zaraz się umocni do dolara amerykańskiego do poziomu 3,60, 3,50, a nawet 3,49 w kantorach będą dawać za 100 dolarów amerykańskich około 349 zł, 340 zł, a może 330 zł. Szanowni Państwo, czy jesteśmy w przededniu zapaści dolara amerykańskiego według formuły polska złotówka złoto dolar amerykański w sytuacji, w której dolar amerykański wzrósł się do 2500 dolarów za jedną uncję? Polska złotówka już dawno mogłaby kosztować w tej formule, o której Państwu opowiadam przez ostatnie prawie 2 lata. Mogłaby kosztować 3,60 za dolara amerykańskiego. W kantorach dawaliby 340, 350, 330 zł. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Czy to się stanie? Zaraz opowiem o tym, ale zanim do tego przejdę, wszystkich zapraszam do subskrybowania tego kanału, aby nikt nie ominął nowych materiałów. Także można kliknąć w dzwoneczek notyfikacyjny. Każdy będzie dostawiał powiadomienia od YouTube'a z tego kanału YouTube. Zapraszam, subskrybowaniem Formuła Nieruchomości pomogą mi Państwo w produkowaniu coraz lepszych treści, wartościowszych treści, lepszych treści. Szanowni Państwo, zapraszam do tego, bo to są wszystko naprawdę bardzo ważne rzeczy. I oczywiście, jeżeli będzie 300 lajków, 300 kciuków pod tym filmem, to zrobię bardzo szybko temat podobny na ten temat, podobny film na ten temat, a jak będzie 300 hashtagów, 300 hashtagów z euro, albo 300 hashtagów z funtem, albo frankiem szwajcarskim, juanem chińskim, jakąkolwiek inną walutą, może być to tajski baht, może być to australijski dolar, kanadyjski dolar, każda waluta świata, jeżeli będzie 300 hashtagów z nazwą tej waluty lub ze skrótem tej waluty, Czyli dolara to USD, prawda? Polski złoty, czyli PLN. Takie hasztagi muszą być, to zrobię także film o tym. Tak więc przechodzę dalej, szanowni państwo, i no oko cieszy, jesteśmy szczęśliwi, że dolar amerykański spadł poniżej 4 zł za dolara. Jest to bardzo miłe, 3,99, ale oczywiście jaskółka wiosny nie czyni i wiemy, że w Polsce <laughs> właśnie tak to wygląda, że troszeczkę było ciepło, teraz znowu wróciło zimno, prawda? W nocy temperatura spada w wielu miastach do 4 stopni, w wielu domostwach trzeba dalej grzać, tak więc widzicie, może być zaraz odbicie. Jedno jest pewne, oczekujemy, szanowni państwo, polskiego złotego po 3,60, w kantorach nawet po 3,50. Dlaczego oczekujemy? Oczekujemy dlatego, bo przecież dolar amerykański, proszę zobaczyć, tutaj się zawalił do złota, do bagatela 2000, proszę zobaczyć, 2000 prawie 500 dolarów za jedną uncję. Bo jeżeli jest ktoś tutaj nowy, to może ta osoba, może pan czy pani nie znacie tej zasady, którą Państwu tutaj pokazuję od 2 lat. Chyba żadna osoba, nie wiem, nie widziałem, żeby ktokolwiek podchodził do tego tematu w Polsce, jak ja podchodzę, czyli no, na faktach i na liczbach. Nie widziałem, żeby ktoś tak tłumaczył, szanowni Państwo, żeby w ogóle ktoś taką prawdę Polakom objawił, bo prawda jest taka, że gdy dolar amerykański tanieje do złota, to także tanieje do złotówki. Generalnie jest taka sytuacja. Teraz to się troszeczkę zmieniło. To jest właśnie, co się ciągnie już teraz tygodniami, że ta złotówka do tego dolara amerykańskiego jakoś nie chce się umocnić. Oczywiście powstaje pytanie, czy to nie jest przypadkiem przez Donalda Tuska, Kosiniaka-Kamysza i Hołownię. No, szanowni Państwo, bo niszczą tą polską złotówkę, taka jest rzeczywistość, bo może chcą wejść do strefy euro, zniszczyć polskiego złotego, zniszczyć, szanowni Państwo, nasze finanse, zniszczyć, żebyśmy byli biedakami już na zawsze, bo wiadomo, że jeżeli wejdziemy po zawalonym kursie polskiego złotego do euro i dolara, to będziemy biedakami zwyczajnie na zawsze, taka jest rzeczywistość i z tej biedy będziemy brali te kredyty na te 2% czy 3%. One będą rzeczywiście tanie, ale tak się zakredytujemy, ale dlatego, że będziemy biedakami, to po prostu ta nasza gospodarka zwyczajnie upadnie w takowym scenariuszu, prawda? Jest taki scenariusz i niestety ten scenariusz jest bardzo, bardzo, bardzo optymalny dla tego, co robi Donald Tusk, Kosiniak-Kamysz i Hołownia. Są to ludzie bezwzględni, są to ludzie, szanowni państwo, których nie obchodzi w znacznym stopniu los Polaków pod tym kątem, tak uważam, szanowni państwo, bo człowiek, który, Kosiniak-Kamysz, który z dnia na dzień właściwie podwyższył ludziom w Polsce wiek emerytalny do 67 czy tam 7 roku życia, z dnia na dzień właściwie wielu ludziom. To jest człowiek, który nie zasługuje na żadne dobre słowa otuchy, czy też wsparcia, czy w ogóle na jakąkolwiek jego wiarę. Jest to dla mnie człowiek politycznie skończony. I koniec, kropka. Tak samo Donald Tusk, szanowni państwo, przecież zabrali nam pieniądze z OFE. Ktoś mówi, że a tam nie, no Donald Tusk nie wprowadzi euro, no ale szanowni państwo, no jak zarąbali OFE? No zarąbali OFE tak, szanowni państwo, że zadłużyli kraj, przekroczyli linię zadłużenia.
No i co? Przyszedł Tusk i powiedział, że trzeba, że OFE nie należy do Polaków, tam się z sądami dogadali, prawda? No i OFE nie należy do Polaków, tak? Czyli zarąbali nam 160 miliardów, które raz były nasze, a potem były nie nasze, a wtedy 160 miliardów złotych to jest jak dzisiejsze 400 miliardów złotych, czyli oni już nam zabrali 400 miliardów złotych, więc jeżeli ktoś mówi, jeżeli ktokolwiek w ogóle rozważa to, że wiecie, diabeł, który w ornat się przebrał i spod niego ogonem macha, zrobi coś innego, aniżeli nam zrobił wcześniej, no to po prostu jest, przepraszam, naiwny albo głupi. Tyle, koniec, kropka, prawda? Dla Donalda Tuska, Kosiniaka-Kamysza nie ma zapewne rzeczy niemożliwych, biorąc pod uwagę to ich czyny, a po czynach ich poznacie. Szanowni Państwo, to jest starożytna prawda. No i po czynach ich poznaliśmy, tylko że po prostu ludzie są jacy są, media do Polaków nie należą. Ludzie pamiętają tydzień wstecz, a większość pamięta 24 godziny do tyłu. Szanowni Państwo, no taka jest rzeczywistość. Nigdy w polskim społeczeństwie więcej niż 20% polskiego społeczeństwa nie obejrzy takich filmów, czy 15%, bo większość ludzi po prostu woli oglądać, nie wiem, seriale, czy też woli tam kotki oglądać, czy coś takiego, prawda? No taka jest rzeczywistość, szanowni Państwo, czy po prostu jest zwyczajnie za zmęczona, żeby cokolwiek oglądać, czy w ogóle cokolwiek rozumieć. Taka jest rzeczywistość, więc istnieje taka możliwość, że rzeczywiście Donald Tusk, jeżeli o dzisiejszej wartości nam zabrali 400 miliardów z OFE, z Kosiniakiem Kamyszem, Kosiniak-Kamysz nam zabrał emerytury, to bez żadnego problemu, szanowni Państwo, mówię wprost, w jaki sposób nam zabrali OFE? Wytworzyli problem, zadłużyli Polskę, no i powiedzieli, że OFE musi spłacić ten dług, tak? Czyli zabrali nam te pieniądze, zapisali sobie je tam na papierku i spłacili dług, dług został spłacony, prawda? Nie przekroczyliśmy tej linii, no to jak teraz będzie? No to powiedzą, że no zawalą złotówkę, powiedzą, że no tu trzeba wejść do strefy euro, a żeby wejść do strefy euro, trzeba wejść do ERM2, takiego systemu, który przygotowywuje walutę do strefy euro, a żeby się utrzymać w ERM2, powiedzą, że trzeba wyprzedawać wszystkie dolary amerykańskie, które mamy i euro, które mamy w Skarbcu Narodowym, a jest ich aż z 1000 miliardów. Szanowni Państwo, złote klamki można byłoby to wybudować i to już wszystko w walucie obcej. Plus do tego mamy złoto, sprzedadzą złoto, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Taka w danym momencie jest, szanowni Państwo, rzeczywistość. Ale odbiegając od tego, ja mam nadzieję, że wtedy, jeżeli oni chcą nam zabrać nasze miliardy ze skarbca narodowego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, chcą nasze złoto nam zabrać. Szanowni Państwo, mówmy sobie wprost, ja jestem człowiekiem, który patrzy na fakty. Faktem jest, że Kosiniak-Kamysz to ciemna postać polskiej polityki, która, szanowni Państwo, z dnia na dzień zabrała Polakom emerytury, na które pracowali. System emerytalny był potrzebny, no ale oni go spartalczyli i, szanowni Państwo, przez nich PiS doszedł do władzy, przez to, że Tusk zabrał Polakom OFE, PiS doszedł do władzy, prawda? Oczywiście PiS jeszcze bardziej spartolił system emerytalny. No i oczywiście PiS jeszcze bardziej spartolił OFE i tak dalej, i tak dalej. To oni tam jedni od różnych zbytnio się nie różnią. Taka jest rzeczywistość. Więc my musimy między tym, wiecie, my musimy między tym sobie śmigać, prawda? Jakoś musimy to wszystko rozumieć. A jeżeli siły, po prostu siły narodowe, siły polskie są silniejsze, szanowni państwo, mądrzejsze, jeżeli naród jest mądrzejszy, no to my nie pozwolimy sobie oddać polskiej złotówki niczym Duńczycy, prawda? Bo proszę zobaczyć, nam się wychodzą jakieś tumany, opowiadają, że jak my wejdziemy do strefy euro, to będziemy mogli zrezygnować z naszych rezerw walutowych, będziemy mogli je oddać, prawda? Albo złoto. A to jest w ogóle nieprawdą, bo w Niemczech mają bardzo dużo euro, szanowni państwo, w Niemczech bardzo dużo mają euro, no ale mimo tego, że mają bardzo dużo euro, o ile oni euro mają, ile ci Niemcy tego euro mają, szanowni państwo, to się w głowie nie mieści, no ale obok tego euro mają w swoim skarbcu narodowym, szanowni państwo, prawie dwa razy tyle więcej waluty co my. No oczywiście, no biorąc pod uwagę fakt, że to jest taka duża gospodarka, to nie jest wiele więcej, no ale mają finalnie euro, prawda? Ale za to mają 10 razy więcej złota niż my, tak? Więc to widzicie, więc no po prostu moim zdaniem rządzą nami ekonomiczni idioci, ekonomiczni analfabeci, albo zdrajcy po prostu, albo złodzieje. No tacy ludzie nami rządzą w znacznym stopniu. No mówmy sobie wprost, szanowni państwo, tak? Mówmy sobie wprost. I teraz jest pytanie, czy jednak nie, czy jednak tak, prawda? No bo widzimy, jakie są głosy, widzimy, jaka jest narracja, szanowni państwo, w mediach głównego nurtu sponsorowanych z naszych podatków, widzimy, jaka jest narracja, widzimy, jaka jest narracja w kierunku rozdawania naszych pieniędzy, zabierania nam ze szpitali, ze szkół, z przychodni, z wojska i tak dalej, ze służb i rozdawania tych pieniędzy zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom i ludziom, którzy tu mieszkają, wiecie, rok w kredycie 0%, 2%, tamtym, sramtym, owamtym. Po prostu polski pieniądz jest strasznie niszczony. Mówmy sobie wprost, szanowni państwo, my mamy dalej oprocentowanie 5,75. To oznacza, że mamy to oprocentowanie bardzo, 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 bardzo wysokie. Mamy to oprocentowanie znacznie wyższe niż w strefie euro, bo tam jest 4,5, my mamy 5,75 dalej, tak? Mieliśmy 6,75, proszę sobie to wyobrazić, mieliśmy prawie 7%, oni mieli najwyższe 4,5, do dzisiaj mają 4,5, my żeśmy obniżyli do 5,75, ale my nie mamy zamrażalnych oprocentowań, my mamy zmienne oprocentowanie, więc wszyscy są na tych wielkich oprocentowaniach. W strefie euro jest inaczej, w strefie anglosaskiej, brytyjskiej, amerykańskiej, kanadyjskiej, australijskiej jest w ogóle inaczej. My jesteśmy tak rypani jak ostatni frajerzy, taka jest rzeczywistość, no ale cóż, ja o tym 10 lat pisałem, no to tam Polaków to mało obchodziło w Polsce. Obchodziło to bardzo oczywiście Polaków za granicą, bo oni mają inną świadomość, prawda?
No nie wiem, Polacy w Polsce jakoś tak nie potrafią przyjąć takich rzeczywistości, takich oczywistych oczywistości nie potrafią przyjąć, prawda, którym się mówi, prawda, bo dla nich jest wyrocznią, wiecie, jak oni coś obejrzą. Dla wielu ludzi dosłownie, wiecie, dla wielu ludzi w Polsce wyrocznią jest to, co jest, to co mówią w TVN-ie albo w jakimś tam, nie wiem, w czymś innym, prawda. No znam takich ludzi, którzy bardziej kochają, wiecie, telewizor, właściwie, no można powiedzieć, więcej by zrobili dla telewizora, dla programów telewizyjnych niż <laughs> można powiedzieć, no ja takich ludzi znam, niż dosłownie dla swoich bliskich, prawda? No taka jest rzeczywistość, no tak są ludzie w Polsce opętani, dlatego, szanowni państwo, wyrzućcie telewizory. Znaczy telewizorów nie, bo szkoda może, bo filmy fajnie sobie oglądać, wiadomo, filmy, seriale, to fajne rzeczy są, prawda, jakieś dokumentalne i tak dalej, naukowe, no to to jest fajne, prawda, ale nie oglądajcie, szanowni państwo, polskiej telewizji, w ogóle nie oglądajcie żadnej telewizji, bo ona ogłupia do naprawdę poważnego otępienia umysłowego, szanowni państwo, człowiek się po prostu staje głupi, otępiały, dziwaczny, prawda, to jest produktem telewizora jest wtedy. Tak więc ja wszystkich namawiam, no ale powracając do polskiej złotówki widzimy, no polska złotówka, proszę zobaczyć, tu 2500, szanowni państwo, gdyby polska złotówka miała się ustabilizować do złota, no to dzisiaj bez żadnego problemu dolar amerykański kosztowałby 3,40, 3,50, 3,60, może nawet 3,30. Pamiętajmy o tym, że my mamy bardzo wysokie oprocentowanie, że to oprocentowanie jest gigantyczne. Że to oprocentowanie jest gigantyczne. No tylko jest taki problem, widzicie, bo zrobiłem ostatnio research i Polska jest okradana masowo. Szanowni Państwo, na przykład podobno, no, zrobiłem taki research i każde źródło mi powiedziało, źródło z różnych sklepów, szanowni Państwo, każde źródło mi powiedziało, ci ludzie się nie znali, źródło mi powiedziało, szanowni Państwo, że 60% złodziei w polskich sklepach w Trójmieście, w całym Trójmieście, szanowni Państwo, to są Ukraińcy. Ja nie wiem, ja się dziwię, jeżeli ja bym był Ukraińcem, to ja bym się bał kraść, bo przecież straciłbym wizę, bo przecież jak Polak pojedzie do Australii i coś ukradnie, a przyjedzie na wizę pracowniczą, no to tą wizę straci, prawda? Ja tego nie rozumiem, prawda? No ale generalnie Polska jest masowo okradana, 60% złodziei w polskich miastach, szanowni Państwo, w tych, których zrobiłem research, to po prostu złodzieje z Ukrainy. Ja nie wiem, czemu oni mają dalej tutaj wizy, nie mam zielonego pojęcia. Ja nie mówię, żeby ich wysyłać na Ukrainę, tam na, wiecie, w błoto, no ale po prostu wiza się powinna skończyć, proszę bardzo, jedźcie sobie gdzie indziej, prawda? Nie będziecie przecież nas tutaj okradać w tak, no normalne mafie i gangi są, szanowni Państwo, w Trójmieście ukraińskie, no 60%, żeby 60% złodziei, z wszystkich złodziei było z Ukrainy, proszę sobie to przerobić, <laughs> szanowni Państwo. W kraju, w którym mieszka 2 miliony ludzi, czyli w kraju, w którym mieszka Ukraińców jest 5% całej populacji Polski, prawda? Ale 60% złodziei, prawda? <laughs> Proszę sobie to wyobrazić, tak jakbyśmy jesteśmy ożydani, tak?
To jest naprawdę szok, to jest, mnie to przeraża. No ale no tam, wiecie, Polakom to tam mogą tam gangi ukraińskie, mafie ukraińskie nas okradać, mogą nam zabrać OFE, mogą nam zabrać 1000 miliardów w skarbcu narodowym, wszystko mogą nam zabrać, wszystko mogą nam zabrać, szanowni państwo, każdy nam niech biorą, co tam Tusk odda, Kaczyński odda, Morawiecki odda, wszyscy wszystko oddadzą. Szanowni Państwo, a dla naszych dzieci będzie gówno. Gówno, szanowni Państwo, będzie dla naszych dzieci, dla naszych wnuków, szanowni Państwo, wszystko oddadzą. Jeden i drugi odda wszystko, szanowni Państwo. Dadzą rozkraść wszystko, jak rozkradli 30 lat temu, szanowni Państwo, nasze spółki, te wszystkie post-PRL-owskie, tak rozkradną teraz wszystko. Taka jest w danym momencie rzeczywistość. A Polacy, no niestety, jak wejdziemy do tej strefy euro, jeżeli oni to zawalą, mi to się podoba, co się teraz dzieje, 3,99, bo ja uważam, że słaba waluta wcale nie jest dobra. To jest generalnie kłamstwo, że słaba waluta jest dobra. Gdyby słaba waluta była dobra, no to każdy bidny kraj ze słabą walutą to by był bogaty, prawda? Przecież to głupota jest, prawda? Tak więc to się no takie kocopoły wpaja. Jedno jest pewne, szanowni Państwo, oko cieszy 3,99, no ale tutaj było też 3,88, widzimy. Jedno jest pewne, proszę zobaczyć, na sam koniec, proszę jeszcze ze mną zostać chwileczkę, proszę ze mną jeszcze zostać chwileczkę. Popatrzmy, szanowni Państwo, popatrzmy, co tutaj się dzieje. Naprawdę istnieje taka sytuacja, w której rzeczywiście polska złotówka może się umocnić do gigantycznych poziomów. Do gigantycznych poziomów, szanowni Państwo, może się polska złotówka umocnić. To wszystko naprawdę zależy od wielu, wielu czynników. Na świecie generalnie jest szał na złoto, na srebro, na bitcoiny, na kryptowaluty i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę jest na to szał. No i proszę zobaczyć, jeżeli mamy tu USD, PLN, przecież polska złotówka była po 2 złote, proszę zobaczyć, polska złotówka była, o tutaj mamy, prawda, polska złotówka, tutaj mamy wykres dolara amerykańskiego ostatnich od 30 lat. No i proszę zobaczyć, szanowni państwo, proszę zobaczyć, tutaj po 2 złote była polska złotówka, potem była, szanowni państwo, tutaj po 2,60, tu po 3, tu po 3,50, widzicie, po 3,60. Tu była po 5, no i teraz się umocniła, prawda, do swojego poziomu zawalającego się, no bo tu jesteśmy w takim poziomie zawalającym się, szanowni państwo, widzicie, Polska tak się, złotówka zawala, prawda, i w pewnym momencie ona się zawali tak, że jej nikt nie będzie chciał, bum, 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 widzimy, prawda, jak ona się zawala, tak, i teraz jest pytanie, czy ona się przebije i wróci do normalnego poziomu, do tego 2,40, 2,20, 2, prawda, proszę zobaczyć, no w 2008 roku dosłownie za dolara amerykańskiego płacono złoty 90, no w kantorze. Nie 5 złotych jak we wrześniu, gdy 2 lata temu, gdy płacono 5 złotych, szanowni, 2 złote płacono, no po prostu, no 2 złote, 200 złotych za 100 dolarów płacono. Wiadomo, że wtedy było można kupić więcej za 200 złotych niż teraz, no ale tak już to wygląda. Szanowni Państwo, więc Bardzo mi się podoba ten widok, naprawdę, bardzo mi się podoba ten widok, naprawdę, te 3,99 bardzo mi się podoba, bardzo, bardzo mnie cieszy, bardzo mnie cieszy, od razu mi pogody ducha dało więcej. Miejmy nadzieję, że tak będzie, że będziemy mieli polską złotówkę. No jeżeli Duńczycy mają koronę duńską, a szanowni państwo, Duńczycy to jeden z najmniej skorumpowanych krajów na świecie i jeden z najbogatszych krajów na świecie. Taka rzeczywistość jest o Duńczykach. Powtarzam jeszcze raz, Duńczycy to jeden z najmniej skorumpowanych krajów na świecie i jeden z najbogatszych krajów na świecie i oni zachowali swoją koronę, prawda? Norwedzy zachowali swoją walutę, szanowni państwo, Szwedzi zachowali, Islandczycy, Szwajcarzy, Brytyjczycy i tak wymieniać, Czesi mają nawet jeszcze swoją walutę. Taka jest, szanowni państwo, rzeczywistość, taka jest rzeczywistość. Nie dajcie sobie wpajać debilizmów przez, sorry, finansowych analfabetów, ekonomicznych przygłupków, że my będziemy mogli pozbyć się swoich, nie wiem, rezerw walutowych wszystkich. My tego nie wiemy naprawdę, co się stanie, jeżeli byśmy weszli do tego ERM2. My naprawdę tego, szanowni państwo, nie wiemy. My naprawdę tego nie wiemy, do czego oni są wszystkiego. Wiemy jedno, Donald Tusk zabrał nam OFE, Kosiniak-Kamysz, szanowni państwo, zabrał emerytury ludziom i tak dalej. Zresztą tam Kaczyński nie jest lepszy, szanowni państwo, też zrobił obrzydliwe rzeczy z tym Morawieckim. Po prostu biedniejemy w oczach, cały inny świat się bogaci, szanowni państwo, już dawno. Już dawno w Chinach, podejrzewam, jest 100 czy 200 milionów Chińczyków, którzy żyją znacznie lepiej niż Polacy. No znaczna część tam też żyje w biedzie, oczywiście, prawda? Ale podejrzewam, że 100-200 milionów Chińczyków, 100-200 milionów Chińczyków lepiej żyje niż Polacy. Taka 100, 150, może 200 milionów Chińczyków lepiej, na lepszym poziomie żyje, szanowni państwo, niż średnio żyją Polacy. Taka w danym momencie jest rzeczywistość. My się porównujemy do upadającej gospodarki Wielkiej Brytanii. My się porównujemy do jakichś tam innych gospodarek. No tak, ale po co się do nich porównywać, jeżeli za plecami mamy inne gospodarki, które, wiecie, jadą, jadą, jadą i jadą, prawda? Na przykład, wiecie, jak tajski bat, waluta tajskiego bata, czy juana chińskiego, czy korony czeskiej i tak dalej, o czym ja ciągle mówię, że gdyby polska złotówka się tak zachowała, no to funt brytyjski wczoraj by kosztował 2,90, prawda? Po 2,90 funt brytyjski by był, a nie po 5. Tak więc, szanowni państwo, ja no, podoba mi się to, bo ja chciałbym, żeby Polska miała swoją złotówkę, bo ja po prostu Brukseli nie wierzę. Myślę, że w Brukseli jest banda degeneratów. Ja uważam, że koncept Unii Europejskiej jest bardzo dobry, jest bardzo, bardzo dobry, ale no niestety uważam, że Brukselę oblezła banda degeneratów. Szanowni Państwo, taka jest rzeczywistość. Udowodnili to wielokrotnie. Taka jest prawda, Szanowni Państwo, a wiemy jedno, Że no jest punkt, w którym jeżeli zawalą tą polską złotówkę, to po prostu będzie po nas, wejdziemy do strefy euro i miejmy nadzieję, że jak wejdziemy do strefy euro, będziemy jedynym krajem na świecie, który zyskał na wejściu do strefy euro, ale nie są to Niemcy, bo Niemcy zyskały, prawda, i bodajże Holendrzy, reszta krajów podobno straciła na wejście do strefy euro, taka jest rzeczywistość. I tyle. Pozdrawiam. Zapraszam do udostępniania tego filmu wszędzie, gdzie się da, szanowni Państwo, na Twitterze, na Facebooku, na Instagramie, w SMS-ie, w mailu, w WhatsAppie, w Messengerze. Wyślijcie do swoich wszystkich znajomych, aby oni mogli także zaznać tutaj tych informacji, aby im rozjaśniło, co się dzieje. Możecie puścić to w swoich szkołach, możecie to puścić na swoich uczelniach, możecie to puścić, szanowni Państwo, swoim wykładowcom. Wykładowcy mogą to puścić swoim studentom, nauczyciele swoim uczniom i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam, pozwalam do usłyszenia, ale z linku oczywiście na YouTube, z linku na YouTube, prawda? Pozwalam to puścić z linku na YouTube, szanowni Państwo. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!